O, mam nadzieję, że mi starczy baterii. <laughs> Lokowanie produktu, jak się patrzę. Przychodzi bardzo ładnie zapakowana. Ja widziałam, przyznam szczerze, recenzję. Znaczy nie, nie widziałam recenzji, widziałam, że są recenzje w internecie i byłam bardzo ciekawa. Podobno ta suszarka suszy szybciej niż wcześniejsze modele suszarek Philipsa. Podobno włosy są dużo bardziej nawilżone z użyciem tej technologii. W skrócie ta technologia polega na tym, że ta suszarka bada stopień suchości i nawilżenia, wilgotności Twoich włosów i sama może dostosowywać temperaturę i moc suszenia do stanu, w jakim są Twoje włosy aktualnie. Nadaje się do włosów prostych, jak i kręconych, ma różne końcówki. No i zobaczymy. Reklama jest bardzo przekonująca. Nie wiem, czy już widziałyście taką reklamę z różą. Myślę, że spróbujemy powtórzyć ten test, ale najpierw spróbuję jej po prostu używać, bo chyba kształtem, z tego co wygląda po rysunku, różni standardowej suszarki. Także otwieramy. Spróbuję to otworzyć Wam na wizji. O! O! No dobra. Tak to wygląda. Suszareczka, końcóweczki i faktycznie nie jest duża. O, troszkę ciężka bym powiedziała, ale nie przesadnie. Dobrze leży w ręce. Czekajcie, bo ja jestem praworęczna, a to jest lewa ręka. Nie, no spoko, chociaż trochę waży, ale no jeżeli cały korpus jest tutaj, silnik i cała ta technologia, to pewnie musi ważyć. Aha, tu chyba jest jakiś czujnik i tu z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać, tak delikatnie widać te tryby, które się pewnie zaświecą po wybraniu danej opcji. Przycisk działa, tu całkiem spoko. O! Osoby z długimi paznokciami, tak jak ja, mogą mieć problem, żeby które się pewnie zaświecą po wybraniu danej.
No dobra, pierwsze wrażenia na bardzo szybko. Powidać po twarzy, że nic nie było ustawione, jestem świeżo po suszeniu głowy. Jeszcze bez makijażu. 5 minut. 5 minut 14 sekund zajęło mi wysuszenie włosów do takiego stanu jak obecnie, na zwykłą, płaską szczotkę tego typu. Włosy są mięciutkie. Nie jestem przegrzana, nie mam uczucia, że te włosy były bardzo, bardzo gorące, nie oparzyło mnie, nie spociła mi się skóra głowy, ja się nie zdążyłam spocić. Włosy są idealnie suche, więc serio, wow, już wczoraj wydawało mi się, że suszy dużo szybciej ta suszarka, ale nie sądziłam, że aż tak, bo ani nie miałam największej mocy włączonej, ani najwyższej temperatury. Działałam na tym trybie właśnie SenseIQ, który sam dobiera temperaturę. No, jestem mega zadowolona. Dzisiaj będziemy dalej testować, także śledźcie nas.